Witam Was serdecznie, Ela Liszewska, Akademia Liderów. Jak zapewne wiecie, jesteśmy w trakcie rekrutacji. Podczas tej nasza rekrutacja odbywa się w taki sposób, że wszystkie rozmowy rekrutacyjne odbywają się z dyrektorem, odbywają się ze mną. Dlaczego? Dlatego, żebyśmy zbadali, jakie macie predyspozycje, na jakim etapie rozwoju jesteście. Ale jednocześnie podczas tych rekrutacji mówię Wam, że u nas można odbywać praktyki. Myślę, że jest to ważne. Co to znaczy praktyki? Praktyki terapeutyczne. Wiele osób zgłasza się z tym zapytaniem, mówiąc o tym, że ktoś odbył już jakieś kursy, szkolenia, studia podyplomowe i nie wie, co ma z tym zrobić. U nas jest taka zasada, że osoby, które kończą naszą szkołę i spełniają szereg warunków, jednym z nich są oceny bardzo dobre na koniec ze wszystkich przedmiotów terapeutycznych trzeciego roku. Takie osoby mogą ubiegać się o prowadzenie u nas praktyk terapeutycznych. Praktyki odbywają się pod superwizją naszych wykładowców, naszych terapeutów. Nie jesteście rzuceni na głęboką wodę. Jeżeli ktoś chce naprawdę zrobić coś dla siebie, poprawić swój warsztat, to takie praktyki są czymś bardzo ważnym. Nie jest to kilka godzin, jest to wiele godzin, ale podczas tych godzin wychodzicie jako sprawni terapeuci, którzy potrafią przekazać swoją wiedzę światu, pomóc ludziom. Podczas takich praktyk pokazujemy różne metody pracy nad sobą. Rozpoczynając od tych metod takich psychologii klasycznej, poprzez te wszystkie metody psychologii niekonwencjonalnej, kończąc na medytacjach, no i różnych sprawach, które w zależności od pacjenta, tematy, które się pojawiają. Na pewno, jeżeli chcesz poprawić swój warsztat terapeutyczny, chcesz ukończyć, być terapeutą, ukończysz naszą szkołę, chcesz poprawić taki warsztat terapeutyczny, to osobom, które mają dobre osiągnięcia w naszej szkole, to zapewniamy. Więc zapraszam Cię podczas tej rekrutacji do Akademii Liderów. Pamiętaj o tym, że jesteś tutaj dla siebie, ale jeżeli poczujesz taką wenę na koniec szkoły, pomożemy Ci zostać sprawnym terapeutą. Dzięki i do zobaczenia. Ela Liszewska.